Siemanko, witajcie na kanale Podróże Dzikowozem. Nie wiem, czy będzie dobrze mnie słychać, ale musiałem zatrzymać się w takim ekstra miejscu. Minąłem już Makarską i jadę teraz w stronę Dubrownika. Zaraz przekroczę granicę Bośni i Hercegowiny. A przed tą granicą chciałem wam pokazać tego typu punkty z pomarańczami, owocami, miodami, sokami ze świeżych pomarańczy, które będziecie spotykać co chwila na swojej drodze. Wcześniej ich nie widziałem, być może w sezonie spotkamy je też na północy Chorwacji, ale zobaczcie przede wszystkim, jaki jest tutaj widoczek. Na chwilę odbijamy od wybrzeża przed samą granicą i mamy takie zacne widoczki. No i tu oczywiście dzikowóz, który przejechał już 2000 km i jakoś daje radę w tych górach. Te 2.2 CD jakoś ciągnie tę budę, ale jak dojechałem wcześniej na Nordkap, no to <laughs> i do Albanii chyba też dojadę. Kawka gotowa. Obiad już się gotuje. Widoczek też jest. I zaraz trzeba ruszać dalej. Jestem już na granicy z Bośnią i Hercegowiną. Spójrzcie na ten most. Przepiękny most, olbrzymi po stronie chorwackiej. Nie wiem, czy go widać, ale wrzucę zdjęcie. A tutaj jest właśnie granica Chorwacji z Bośnią i Hercegowiną. No ale jestem w Bośni i Hercegowinie. Pan tylko spojrzał na dowód osobisty, nie chciał nawet paszportu.
W drodze na Dubrownik przejeżdżam przez Bośnię i Hercegowinę, jak już wspominałem. I tak właśnie wygląda wybrzeże Bośni i Hercegowiny, znajdujące się za moimi plecami. Z tyłu tam jeszcze jest widać most. Ten most, którego zdjęcie widzieliście przed chwilą, on znajduje się po stronie chorwackiej, prowadzi na chorwacką wyspę. Nie pamiętam, jak ta wyspa się nazywa, ale wrzucę tutaj nazwę tej wyspy. No, a ja ruszam dalej, nie zatrzymuję się. A jako ciekawostkę zapytałem przed chwilą kierowcę autokaru, który się zatrzymał, gdzie jest tańsze paliwo, w Czarnogórze, w Bośni czy w Chorwacji. Powiedział, że w Chorwacji jest być może troszkę droższe, ale ogólnie te ceny są zbliżone. W Bośni może będzie z tego wszystkiego najtańsze, ale nie są to duże różnice. No dobra, ruszam dalej.
Jeżeli jesteście fanami Gry o Tron, witajcie we wschodnim Westeros, gdzie znajduje się stolica Siedmiu Królestw. A tutaj mamy Królewską Przystań, bo właśnie w Dubrowniku kręcone były sceny ze stolicy głównego państwa serialu Gra o Tron.
Ogólnie w Dubrowniku jest mega problem z tym, żeby znaleźć miejsce parkingowe. Ja znalazłem takie miejsce, ale nie wiedziałem, jak kupić bilet. Pytałem kogoś, czy można tu stać. Powiedzieli, że jeżeli kupię biletu, no to faktycznie ktoś chodzi, to kontroluje. Dlatego teraz idę zobaczyć, czy w ogóle, no widzę, że auto stoi, ale czy nie mam jakiegoś mandatu. Ogólnie miejsca, które są oznaczone cyferkami, są płatne, a takie jak tutaj gdzieś tam, gdzie nie ma tych znaczków, no to tak jak mi tutaj tłumaczyła jakaś babka, to są bezpłatne. Auto stoi. Nie wiem, jaki to jest zwyczaj dawać mandaty za szybę, czy jakoś inaczej, ale chyba jest okej. Nie wiem, czy zostaję tu na noc, czy poszukam innego miejsca. Może wjechałbym tam na górę. Ale jak wjadę i okaże się, że nie można tam nigdzie zostać na noc, to też będzie lipa. Więc muszę to przemyśleć jeszcze. Jeżeli chcecie znać ceny alkoholi w Chorwacji, bo to pewnie najbardziej Was interesuje, no to w promocji możecie kupić sześciopak lokalnego piwa za 39 kun. Takie duże piwko, na przykład dwulitrowe za 19,50, 21, 23 kuny. Jakieś lepsze piwka, tak jak tutaj widzicie, 8,5, 8 kun. Dla ułatwienia tutaj gdzieś pojawi się przelicznik aktualny. Mniej więcej jest to, wychodzi to w ten sposób, że złotówka równa się 62 kuny, 62 grosze, jeżeli używacie Revoluta, jeżeli kupujecie w kantorze, to cena będzie wynosiła 67 groszy. Czyli no tak średnio się opłaca, ale jak zwykle tak jest z walutami mniej popularnymi. No i mamy tutaj winka 39, 36. A ja wczoraj kupowałem za 20. Litrowe winko wytrawne.
Jeżeli chodzi o whiskacze, ceny prezentują się w ten sposób. No już sobie sami przeliczcie, co ile kosztuje. Innych produktów nie będę wam pokazywał, bo pewnie <laughs> nie chcecie, żebym was nudził. To co najważniejsze, to wam pokazałem. Jeszcze inna ważna rzecz to woda. Ceny prezentują się w ten sposób. Dobra, nie nudzę was. Muszę coś kupić i spać. <laughs> Na razie. Trzymajcie się. Spacerując po Dubrowniku cały czas idziemy albo w górę, albo w dół. Także miałem już wczoraj takie przemyślenia, że ludzie, którzy tutaj mieszkają, to muszą mieć jakąś mega kondycję, no bo jak mieszkasz w takim miejscu i <laughs> kilka razy dziennie gdziekolwiek chcesz iść, to musisz chodzić po takich schodach, to robisz formę od razu. Jeżeli oglądaliście Grę o Tron, to witajcie w Westeros. Właśnie idziemy zwiedzać stolicę. Właśnie idziemy zwiedzać stolicę Siedmiu Królestw, czyli Królewską Przystań. Bo właśnie tutaj kręcone były sceny Gry o Tron, dokładnie z tego miejsca. W 1979 roku Stare Miasto Dubrownika zostało wpisane na Światową Listę Dziedzictwa Kulturowego i Przyrodniczego UNESCO. Widok jest imponujący i wydaje mi się, że jest to najpiękniejsze stare miasto całej Chorwacji, a na pewno uważa się to za bijące serce Dalmacji. W tym miejscu kręcone były takie filmy jak Gra o Tron. Ci, którzy oglądali ten film, od razu przypomina im się Królestwo, Królewska Przystań, czy inaczej nazywając stolica Siedmiu Królestw, ale też inne filmy, takie jak Gwiezdne Wojny. Idziemy teraz poszukać najstarszej działającej, najdłużej działającej w Europie apteki, która działa od XIII wieku. Napiszę dokładnie od którego roku. Dobra, zwiedzamy. A tutaj już widzę jakiś targ, świeże owoce, warzywa, pamiątki. I oczywiście, jak w całej Chorwacji, jest tu pełno kotów. Kto oglądał Grę o Tron, pewnie pamięta tą fontannę, która znajduje się za mną. A teraz idziemy zobaczyć klasztor Franciszkanów z połowy XIII a XIV wieku, gdzie znajduje się też najdłużej działająca nieprzerwanie w Europie apteka od 1317 roku, która początkowo była apteką klasztoru, a teraz jest dostępna dla wszystkich. Mają tam coś, co jest ich unikalnym, robione według nich unikalnego przepisu. Możecie to kupić tylko tutaj, napiszę, jak to się nazywa i co to dokładnie jest. A więc idziemy zwiedzać.
I kod ove crkve to je bio tih dijela,
Da.
Ovdje imaš jednu foru, ovdje imaš jednu foru.
Jak dla mnie Dubrownik wygrał. Jest to najpiękniejsze miejsce, jakie widziałem w Chorwacji, a Stare Miasto w Dubrowniku chyba najpiękniejszym starym miastem, jakie widziałem w życiu. Nadszedł czas pożegnać się, zakończyć materiał o Dubrowniku i chyba serię o Chorwacji. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a chcecie zobaczyć, co będzie działo się dalej. I do zobaczenia w Czarnogórze, bo za chwilę się tam wybieram i o tym będzie mój kolejny odcinek. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!